Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pierwszego dnia na drodze synodalnej chciałbym powiedzieć, po co właściwie rozpoczęliśmy tę drogę tutaj na Sołaczu, a właściwie wychodząc od początku, czyli od drogi, którą rozpoczął papież Franciszek w całym Kościele Powszechnym. To znaczy Kościół idzie tą drogą i my się tylko do tej drogi dołączamy. W kolejnych dniach będę publikował tutaj na Facebooku i także na stronie parafialnej takie krótkie wideo, w których będę próbował pokazać, jaki jest sens, jaki jest cel. Dzisiaj może bardzo ogólne wprowadzenie, ale może w sumie najważniejsze. W kolejnych dniach będę odnosił się do takich bardzo praktycznych spraw, co to znaczy pójść tą drogą, w jaki sposób ona może zmienić nas, naszą parafię, jakie są obawy, uprzedzenia i jakie są szanse. O tym chciałbym wszystkim Wam opowiedzieć tylko dlatego, że liczę, że dołączycie do tej drogi, bo już 18 marca, tak jak napisane jest na zaproszeniach, które myślę, że wiele osób, które przyszło na liturgię niedzielną do naszego kościoła, otrzymało, o godzinie 17:30 w naszym domu parafialnym rozpoczynamy pierwsze spotkanie w małych grupach, takich 10-osobowych, w których będziemy się wzajemnie słuchać i rozeznawać. Po co ta droga? Tę drogę rozpoczął papież Franciszek dla Kościoła Powszechnego tylko dlatego, że chciał wydobyć coś, tak jakby w praktyce pokazać, w jaki sposób działa teologia, czy to wszystko, co zostało powiedziane w czasie Soboru Watykańskiego II. Sobór Watykański II w połowie XX wieku był bardzo ważnym wydarzeniem. Jan Paweł II powiedział, że Kościół przemówił na nowo językiem Ewangelii. Było to jakieś takie odkurzenie tradycji, taki powrót do źródeł, do biblijnych, do ojców Kościoła, ale też do źródeł rozumianych w sensie ponadczasowym. Źródłem naszej wiary jest nasze doświadczenie wiary, nasze spotkanie z Chrystusem i w każdym czasie Chrystus chce, żebyśmy Go na nowo odkrywali, żebyśmy lepiej rozumieli Słowo Boże, żebyśmy lepiej je też stosowali w naszym życiu i osobistym, i kościelnym, czy szerzej mówiąc społecznym. Mówiąc jeszcze inaczej, Sobór Watykański II zaproponował, abyśmy na nowo, czyli nie, że to jest rzecz nowa, ale odnowiona, czyli na nowo poszli drogą, którą szedł pierwotny Kościół, a była to droga budowania Kościoła ze wszystkimi ochrzczonymi. Ktoś może powiedzieć, a co to wcześniej nie, przez wieki nie było kościoła, który składałby się z wszystkich ochrzczonych. Oczywiście, że tak, tylko tyle, że może sam fakt posiadania chrztu nie pozwalał wielu osobom odnaleźć w pełni swoje miejsce. Wiedzieliśmy, że jako osoby ochrzczone mamy przyjmować sakramenty, uczestniczyć w liturgii, tworzyć wspólnotę, dobre relacje, ale de facto nic poza tym, to znaczy jeżeli rodzą się jakieś szczególne charyzmaty, czyli takie dary dla wspólnoty, to może w zakonie, może jakieś jednostki, ale zasadniczo my wszyscy, ludzie świeccy, którzy posiadamy chrzest, nie możemy jakby więcej. Sobór Watykański II, który przypomniał, że pierwotny Kościół i w ogóle Kościół takiego, jakiego pragnął Chrystus, to jest Kościół, to jest ciało Chrystusa, to jest wspólnota ludzi ochrzczonych, w którym każdy ma jakiś dar dla wspólnoty, czyli charyzmat, jakiś dar dla wspólnoty. I tym darem jest też kapłaństwo, tak, to też jest dar, to też jest charyzmat. I w związku z tym jestem nie tylko świeckim ochrzczonym, ale także dla wspólnoty jestem prezbiterem. Mam charyzmat święceń kapłańskich przyjęty, tak, przeze mnie i udzielony mi przez Kościół, rozpoznany przez wspólnotę. Ale czy nie trzeba rozpoznać wszystkich tych darów? Tylko dlatego, że rozpoznając te dary, które może mieć każdy ochrzczony dla wspólnoty, one mogą być bardzo różne. W ten sposób będziemy bardziej budować wspólnotę razem, a jednocześnie wydobędziemy wiele darów, których Bóg rzeczywiście pragnie dla tej wspólnoty, które są uśpione. Czyli nie chodzi o tylko aktywizm osób świeckich w Kościele, ale o to, żeby tak naprawdę wydobyć to, czego Bóg pragnie dla tego Kościoła przez te dary, przez te charyzmaty, tak żebyśmy sobie wzajemnie potrafili bardziej służyć. W związku z tym chcemy budować bardziej Kościół jako lud Boży, a nie tylko jako piramidę, w której jest hierarchia, która nadzoruje resztą, która jest dosyć pasywna, ewentualnie która wykonuje zadania zlecane z góry, ale raczej jako koło, czy elipsa, różnie to można rysować po Soborze Watykańskim II, jako wspólnota, w której nadal jest charyzmat pasterski, kapłański, ale są inne charyzmaty i one się wzajemnie dopełniają. Jeżeli ktoś dobrze rozumie tę logikę, to wie, dlaczego papież Franciszek zaproponował tę drogę, że to nie jest jego pomysł, to nie jest nawet pomysł tego soboru, raczej sobór przypomniał to, czego pragnie dla nas Chrystus. Jaka jest szansa w naszej parafii w tym kontekście? A więc jest taka, jak dla całego Kościoła, że spotykając się i wsłuchując się wzajemnie w siebie, W to, jakie są nasze pragnienia, jakie są nasze obawy. Możemy właśnie mówiąc odważnie i słuchając innych, w tym zderzeniu tego opowiadania wzajemnego wydobyć coś, co spowoduje, że bardziej zrozumiemy, czego Bóg pragnie dla naszego Kościoła. Że to nie przyjdzie jakby z góry, tak właśnie tylko od pasterzy, od hierarchii, ale że to przyjdzie ze wspólnoty. Nawet nie chcę powiedzieć, że od dołu czy od góry. Razem, tak? Papież Franciszek mówi, droga synodalna jest po to, żeby ludzie usiedli razem, pasterze i wszyscy ludzie, żeby razem w modlitwie, w skupieniu, w mówieniu, słuchaniu, żeby wybrzmiał taki głos, który nie jest głosem tylko jednostki, jakiejś grupy, ale wspólnym, tak? I właściwie to jest celem. Ja wierzę w to, że papież Franciszek, zapraszając do tej drogi, rzeczywiście zaprasza nas do drogi nawrócenia. Bo jeżeli ja mam odnaleźć swój charyzmat, znaleźć też z bratem jego charyzmat, wspólną drogę dla naszej wspólnoty, to znaczy, że chcemy poważnie potraktować nasze zobowiązanie wynikające z Chrztu Świętego, że ja jestem, każdy z nas jest posłany, jest jakby obdarzony łaską do budowania wspólnoty, a więc i do misji. I w związku z tym synod ma trzy kluczowe słowa: komunia, partycypacja, misja. One dokładnie streszczają to, co przed chwilą powiedziałem. Najpierw komunia, czyli spotkanie, otwartość, słuchanie siebie wzajemnie. Drugie to jest partycypacja, czyli przez to wzajemne słuchanie, przez to spotkanie, przez rozeznawanie pewnej drogi dla naszej parafii, zaczynamy żywo uczestniczyć w życiu tej wspólnoty. I trzeci element, jak zaczynamy żywo uczestniczyć, zaczynamy się słuchać, zaczynamy odkrywać, co możemy razem zrobić, jaki każdy ma dar, jaki charyzmat, zaczynamy myśleć w kategoriach misji, czyli już nie chcemy być pasywni, ale chcemy być aktywni. I nie tylko w takich rolach, jakich ktoś nam wyznaczy, ale które wspólnie odkryjemy i które każdy z nas może w sobie odkryć. Tak stworzona wspólnota może być bardzo kreatywna, może być bardzo otwarta na ludzi, którzy wokół nas żyją, a których zwykle nie spotykamy na naszej drodze, tej drodze wiary. I możemy, nie wiem, narzekać, możemy mówić, że ten świat jest taki zły, ta kultura jest taka zła, ale zostawmy te wszystkie kategorie ogólne, dosyć abstrakcyjne, chociaż nadal bardzo ważne w takim definiowaniu rzeczy w sposób bardziej globalny. Popatrzmy na naszą parafię, na naszą dzielnicę, na ludzi żyjących wokół nas, jak na konkretne osoby, które w otwartości możemy spotkać na naszej drodze, z którymi możemy szukać więcej wspólnych powiązań, które możemy przez naszą otwartość, przez nasze dary właśnie, przez wspólnotę, która jest gościnna, otwarta, zaprosić do wspólnej drogi, czyli także do odkrywania razem z nami tej nadziei, którą daje nam nasza wiara. Nie wiem, czy to, co powiedziałem, Wam rozjaśniło, czy trochę zaciemniło, a może zrodziło wiele pytań. Mam nadzieję, że szczególnie wybrzmiało to trzecie. Zrodziły się kolejne pytania. No tak, jakaś wspólna droga, budowanie parafii czy kościoła szerzej jako ludu Bożego, odkrywanie charyzmatów. Ale po co tak naprawdę spotykać się i wzajemnie siebie słuchać? Czy nie może każdy tego charyzmatu odkryć sam, albo nie może ksiądz powiedzieć, ty zrobisz to, ty zrobisz tamto, albo ktoś się do niego zgłosi? Dlaczego musimy to robić w grupach? Dlaczego musimy iść tą drogą? O tym już jutro. Do usłyszenia.